Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Bez Barier. Dokładnie dzisiaj kończę dwadzieścia lat. Jak to nagrywam w sensie, bo jak to słuchacie, to już będzie po moich urodzinach. Dokładnie rok temu też nagrywałam taką rolkę, gdzie mówiłam, co nauczył mnie rok pomiędzy moim osiemnastym a dziewiętnastym rokiem życia. No i dzisiaj opowiem Wam, co nauczył mnie rok pomiędzy dziewiętnastym a dwudziestym rokiem życia. Także przyszykujcie sobie herbatkę i lecimy. Pierwsze i chyba takie naprawdę najważniejsze to zadbajcie o swoje zdrowie. Zdrowie naprawdę jest najważniejsze w naszym życiu. Jeśli coś się dzieje, to proszę Was, badajcie się, nie odkładajcie tego na później, bo później tak naprawdę te problemy robią się duże i w momencie, kiedy już czasami przychodzimy, to może się okazać, że już jest sprawa dużo poważniejsza. Jeśli poszłoby się wcześniej, to może skończyłoby się na lekach albo na czymś, a na przykład nie na zabiegu. Ale o tym opowiem Wam na pewno kiedy indziej. Także pamiętajcie o wszystkich badaniach kontrolnych. Jak tylko zauważycie, że coś u Was się dzieje, to umówcie się na krew, do lekarza, ale też róbcie to co jakiś czas tak profilaktycznie, bo my możemy czasami czuć się bardzo dobrze, a coś jednak w naszym organizmie może się dziać. Także pamiętajcie o tym, żeby się badać. Drugą taką rzeczą, czymś, co też jest bardzo ważne i w sumie napisałam to jako drugie, ale tak naprawdę może być też jako taki pierwszy i najważniejszy punkt, bo kochajmy ludzi, kiedy są obok nas. Czas niestety bywa bardzo ulotny. Jednego dnia jesteśmy tutaj, a drugiego niestety nie. Nie wiemy, kiedy kończy się palić nam ta świeczka przysłowiowo. I ten czas trzeba dobrze wykorzystać. Każdy moment trzeba wykorzystać z osobami, które naprawdę kochamy, bo bardzo szybko możemy się obudzić w świecie, gdzie już tych osób nie będzie i wtedy dopiero tak naprawdę dostrzegamy, że mogliśmy poświęcić więcej czasu, poświęcić więcej uwagi, porozmawiać więcej, przeżyć razem z tą osobą więcej, a niestety czasami jest już za późno, także korzystajcie z tego, że jesteście tutaj i korzystajcie z tego, że wasze najbliższe i ukochane osoby są tutaj i korzystajcie razem z tego czasu, jaki wam jest dany, bo ten czas może się nagle skończyć. Trzecią rzeczą to jest coś, co ja też bardzo często powtarzam i co kiedyś wam mówiłam też na Instagramie, ale uważam, że jest super, super ważne, czyli ludzie zawsze będą o was gadać. Będą gadać o was dobrze, ale też źle. Zawsze ktoś będzie o tobie gadać. Zawsze. Czy coś robicie, czy nic nie robicie. Każdy znajdzie ten powód. Ten swój powód. Najbardziej nierealny, absurdalny powód, żeby was obgadać. I to nie będzie za sprawą tego, że nagle zaczęliście coś robić, albo za sprawą tego, że nic nie robicie. Tak też jest. Jeśli siedzicie, ludzie potrafią was obgadać. Jeśli coś robicie, zaczynacie coś, to też ludzie będą was obgadywać. Bo to jest normalna rzecz, że ludzie tacy niestety bardzo często są i nie zmienimy tak naprawdę całego społeczeństwa. Możemy zacząć od zmienienia siebie. Czwartą taką rzeczą, czego się nauczyłam, to to, że zawsze znajdą się osoby, które będą was o coś oskarżać. Nawet bezpodstawnie, a nawet będą kłamać. A wiecie, dlaczego bardzo często ludzie to robią? Aby wybielić siebie w oczach innych. No i to jest taki moment, gdzie ktoś kłamie, żeby było na jego korzyść, a tak naprawdę robi się pod górkę. Często tak jest, gdy ktoś chce po prostu uzyskać jakieś uznanie w jakimś, w jakiejś grupie, uznanie jakichś znajomych i chce jakąś daną sytuację przechylić na swoją szalę, żeby wyszło, że on jest czysty, a ta druga osoba tak naprawdę jest winna temu wszystkiemu. Więc warto się tutaj zastanowić i ten czwarty punkt jest dosyć mocno powiązany z moim piątym punktem. A piątym punktem jest to, żeby postępować zawsze w zgodzie ze sobą i prawdą. Bo kłamstwo zawsze wychodzi na jaw i jak to każdy mi powtarzał, kłamstwo zawsze ma krótkie nogi i prawda wyjdzie na jaw. W końcu każdy się dowie tej prawdy i okaże się, że ktoś kłamał. Więc lepiej być szczerym, mówić prawdę, chociaż czasami możemy za to początkowo mocno oberwać, to ostatecznie kłamstwo zawsze będzie kłamstwem i to kłamstwo zawsze wyjdzie. Także to są rzeczy, których nauczyłam się pomiędzy moim dziewiętnastym a dwudziestym rokiem życia. Niby, wiecie, wiedziałam o tym wcześniej, ale ten rok pokazał mi dobitnie, po raz kolejny, że powinniśmy zwracać uwagę na ludzi, których kochamy i to jest najważniejsze, co mnie nauczył ten rok i z tą myślą zostawiam Was tu dzisiaj w tym odcinku i widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku podcastu Bez Barier.